Witam Was wszystkich w kolejnym filmie na moim kanale. W tym filmie pomalujemy sobie to oto krzesło, ponieważ jak widać szczarniało przez warunki atmosferyczne. Bardzo długo odpadał deszcz i po prostu szczarniało. Jeszcze trochę musi wyschnąć, ale dzisiaj weźmiemy je, rozkręcimy i może przeszlifujemy. Tak. Pomalujemy je później taką farbą w takim samym kolorze, tylko jakimś drewnochronem. Nie wiem, jaki to jest, ale już malowałem i to bardzo ładnie wyszło. Także zapraszam do oglądania. Dobra, także drewno mamy już rozkręcone. Jeszcze czuć w ręku, jak się weźmie, że jest mokre. Także je wezmę, zaniosę do kotłowni. Zobaczcie, jakie to czarne jest już. Prawie spleśniało. Także no, najpierw to trzeba zanieść do kotłowni, żeby to porządnie wyschło. Bo tutaj raczej nie wyschnie, bo jest zimno. A szczególnie teraz są noce zimne i mgła. To nie bardzo, a garaż nie jest za bardzo uszczelniony, jak widzicie. Także no, zaniesiemy, wyschnie i będziemy szlifować i malować. Ok, drewno mamy już wyschnięte. Leżało 2 dni w kotłowni i teraz musimy je z wierzchu trochę zmatowić, ponieważ jest, jak widać, czarne, ale jest gładkie. Tutaj jest wyszlifowane, jest gładkie. Tutaj w miarę też, aby tutaj musimy to dopracować, ale tu już ręcznie zrobimy. A tutaj przelecimy sobie szlifierką, jakimś drobnym papierem. Tutaj tak samo, a tutaj też ręcznie. No i tak ze wszystkimi dechami. Wyciągam szlifierkę i szlifujemy. Dobra, załóżmy papier 120. Ten jest trochę przygruby. Jaką mamy prędkość? Trójkę. Dobra, zobaczymy.
No i zobaczcie, jest różnica, prawda? Dobra, tyle starczy, żeby całego nie zedrzeć, ale jest gładsze niż było, mi się zdaje. Zobaczcie, jaka jest różnica między wyszlifowanym a niewyszlifowanym. Widać, że wyszlifowane jest tak ciemniejsze, a to wyszlifowane jest takie, widać tą szarość, ale takie słabsze już. Ale no, jest gładsze niż to. Także no, tak wygląda po szlifowaniu, tak przed. Jeszcze chciałbym coś Wam pokazać. Żeby nie trzeć tych rogów, bo trochę jest męczące, i tych bocznych, tych boków, tych cieńszych, to zrobiłem sobie taki patencik. Zobaczcie. O, czekajcie. O, Wam pokażę. Mianowicie przyczepiłem sobie rzepę do szlifierki. Tutaj wałek, widać ten wałek, tutaj jest zdjęty jest ten krążek ścierny, ten kamień. I tutaj jest, tylko że tutaj jest na M14 od szlifierki gwint, ta tarcza, a tutaj wziąłem sobie, owinąłem taśmą izolacyjną, żeby było. No i trochę krzywo chodzi ten, widać, trochę krzywo chodzi tarcza, ale to nic, to przy szlifowaniu się wyprostuje. Tutaj sobie klocka przycisnąłem ściskiem, żeby mi się nie przesuwał, żebym mógł spokojnie przesuwać. Ja wiem, że to jest, że ten klocek jest chropowaty, ale to i tak będzie szlifowany, to nie ma wielkiego znaczenia. Dobra, chodźcie, chodźcie, to wam pokażę, jak to działa.
Okej, wziąłem, wyszlifowałem wszystkie z wierzchu deski i przy okazji zmieniłem ze 120 papier z tymi dziurkami na setkę bez dziurek, z tymi odprowadzającymi. I powiem wam, że deska wyszła jak lustereczko. Normalnie takie gładziutkie, że już tylko malować. Po prostu no, nawet nie trzeba malować. Znaczy nie, pomalować trzeba, bo trzeba zabezpieczyć przed warunkiem, żeby nie zgniło. I no naprawdę, tutaj widać jeszcze kółeczka trochę, ale to dobrze jest. Dobra, na dzisiaj starczy, bo muszę się szykować do roboty. Także jutro bierzemy się za te rogi. Mamy już wyszlifowane deski, wszystkie. Tutaj z boku, z każdej strony. Teraz zostało tylko je wypsiukać i możemy się brać za malowanie. Także nie będę tutaj tego psiukał, tylko przeniosę się na kobyłki i na kobyłkach sobie to wypsiukamy. Dobra, tu już mam ustalone miejsce, gdzie będą leżały pomalowane deski. I tak, tutaj będą te najdłuższe, tutaj jest najwięcej miejsca. Tutaj będą te najmniejsze i te krótkie. Tutaj ile się zmieścia, jak nie, to tutaj weźmie. Także miejsce do schnięcia jest. Myślałem, żeby je przenieść do garażu obok, ale garaż jest blaszany i lepiej niech tutaj będą. Dobra, to jedziemy z malowaniem.
Dobra, już widzicie, wszystkie deski pomalowane. To jest na razie pierwsza warstwa, także jeszcze jest trochę szarego widać, ale jeszcze pójdzie druga warstwa. Na kamerze tego nie widać, ale nie ma w ogóle śladów po pędzlu, nie? No już są praktycznie gotowe na drugą warstwę deski, ale niech postoją do jutra, niech ta farba. Jutro weźmiemy się i pomalujemy drugą warstwę. Ej, zobaczcie, jeszcze taka ciekawostka. Widzieliście już test na grzewnicy gazowej w poprzednim filmie. Zobaczcie, w 2 godziny pochodziła.
Już szrot na butli się zrobił. Ale mniejsza z tym. Zobaczcie, tak się ciepło zrobiło. Jest 15 jakichś stopni, że aż gdzieś tu, że aż motyl się obudził. Ale dobra, nieważne. Także tak wygląda efekt przed malowaniem. Widać tu poszarzałe, a tak efekt po malowaniu. Co prawda na zdjęciach nie widać, znaczy na filmie. O, patrzcie, lata sobie motyl. <laughs> Także widać, tutaj jest to poszarzałe drewno. Jest to poszarzałe. Długo stało na dworze i dlatego, a tutaj jest wymalowane dwie warstwy, wyschnięte, skręcone. Tylko coś źle żem skręcił, bo... O, a nie, teraz się nie telepie. Wcześniej jak może inna ten stało, to myślałem, że się telepie, ale jednak myślę, że trochę za słabo to wyszlifowałem, bo aby zdarłem to tak z wierzchu tą warstwę, żeby po prostu trzymała się farba, ale jakbym bardziej starł tak do żywego, to pewnie by było dużo lepszy efekt. Ale jest to, co było, a to, co jest, to jest duża, ale to duża różnica. No, także efekt przed i efekt po. Także cóż, moi drodzy, jeżeli Wam się ten filmik podobał, to oczywiście zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, skomentowania pod spodem, czy dobrze mi wyszło to krzesło, czy mogłem bardziej zeszlifować, czy mógłbym coś lepiej zrobić. Oraz do udostępnienia tego filmu, jeżeli macie znajomego, który by chciał zobaczyć, jak odmalować krzesło, to serdecznie zapraszam do udostępnienia. No. A niedługo filmik z tym sprzętem. Także subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Pamiętajcie o tym dzwoneczku obok subskrypcji, żeby był chyba na ciemno. Chyba tak. No. No i to tyle. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Cześć.